Nagrywam. Cześć. Ze mną jest Filip.
Jo, siemanko, z tej strony Fliwif i dzisiaj będziemy nagrywać totalne remonty. Dobra, nie.
<clears throat> Filip jest bestią. Ja muszę uciekać. Co? Ej, tu się da ściany rozwalać. W sensie, jak widzisz, jak jest pęknięta taka ściana jakby, to możesz w nią wejść i ona się niszczy.
Nie da się.
W sensie, no. Dobra, idę hakować komputer.
Gdzie jesteście?
Ja? A masz...
Ja gram na wyciszonych dźwiękach.
Nie mam mapy. Nie mam jakiejś mapy, która...
Oj, będę kampić przy komputerze.
Aha. Ale tu jest parę komputerów. To jest więcej niż 4.
Wiem.
To jest jakieś 7.
No, przeskocz.
Aha, spadłem znowu, bo tu jest tak krucho, w sensie...
Aha, ja nie mogę kucać.
Aha. Czekaj, idę w tamto miejsce. O, jakiegoś typa spotkałem. Wydaje ci się. No nie!
Cześć, jak się łapało za linę?
Ten, wykrzyknikiem. Nie, bo ty jeszcze miałeś tu. Dobra. Będziesz gejem, jak będziesz kampić.
A kampienie będzie. Dobra. A nie, bo przy kampieniu ci czas się nie leci, więc ja nie mogę.
No. I bardzo dobrze. Aha, nikt mnie nie ratuje. No to tak się skończy ten odcinek? Dobra.
Nie, czemu ja skaczę?
O.
O nie, zrobione są. Ty, tylko jeden komputer został?
No chyba, ale nie...
Ty jesteś uwolniony!
No uciekaj! No czemu drzwi się nie zamykają? <laughs> Nie? <laughs> Jest.
Chodź.
Nie.
Mnie tu nie ma.
Nie! Czemu mi drzwi zamknął?
Ale ja mam sprinta, Oskar.
Ej, ja umrę zaraz.
Ale tego nie ma pod komputer.
Ale chłopiec Sigma.
A teraz on zostanie złapany.
No co jest? Dobra. <laughs> No co za syf?
Syzyf.
Ty on obok mnie przebiegł.
Nie!
Chodź. <laughs> Chodź, dziecko.
A co robi ten VDiosa?
Jaki fałdiosa.
A nie, VD10SA.
On pewnie sobie stoi i czeka przy wyjściu.
No, kurde, nikt mnie nie ratuje.
Jesteś uratowany teraz.
Nie.
Prawda? Ty, ja nie wiem, gdzie ja go mam zaprowadzić.
Nie wiem, prowadź go gdzie chcesz.
Chodź, ty, uwolnił mi się, uwolnił mi się, uwolnił mi się.
Nie uwolnił.
Jak trzeba być, jaki trzeba być utalentowany, żeby...
No i do widzenia.
Widzę was. Jestem za wami.
Nie widzisz.
Gonię ją. Złapałem.
Nie, wydaje ci się.
Gdzie ja mogę zamknąć?
Nie zamykasz jej nawet. Nie chcesz. Nie masz psychy. Dobra, trochę mam w nią wywalone.
Gdzie wy jesteście? A kuku.
Nie jesteś Sigmą w ogóle, tyle ci powiem.
Ona znowu złapana. Zostawisz ją, czy uciekniesz sobie? No nie wiem, Oskar, ja bym uciekał, jakbym widział twoje HP.
Nie, że coś, ale ja już dwie pary drzwi mam otwarte. O. Dobra. No, coś ci nie idzie, Filip.
Tak nie idzie.
No nie idzie.
Ja nie mogę, ona to utalentowana jest.
<laughs>
<laughs> Ja nie wiem, jak się ciągle linę otwiera. Pamię ten. Ja już
Nie! <laughs> Nie, proszę, proszę. No weź.
muszę się odcisnąć.
<laughs> Syzyf.
On teraz jest złapany. Każdego po kolei, przecież mi się nigdzie nie śpieszy.
Nie! Nie, zostaw, zostaw mnie.
Chodź, chodź. Mogliście uciekać.
<clears throat> Ale ty nawet mnie nie chcesz łapać. To nie?
Była uwolniona.
A mogłem uciekać, mogłem uciekać.
W sumie ten.
Tak, proszę. <laughs> Nie, no. Powiedz, że...
Ciekawe, ciekawe, czy oni uciekną.
Ej, Filip, zaraz będę. Nie, żartowałem. Ja...
Oni pewnie sobie za chwilę uciekną.
Nie, no szedł ty! Dwie osoby szły!
O.
Już widziałem dwie osoby! A nie!
Nikt nie
Kim jesteś?
Ty jesteś żywcą, a ty? Ja żyję jako normalny chłopak.
A nie, no przecież widać, że jesteś żyw to. Żywiec zdrój.
No. Czekaj, kto jest? Tima! Nie.
Ta mapa jest najlepsza, bo ja wiem, gdzie są wszystkie komputery.
Audiosa jest.
Faudiosa.
A ja właśnie zapomniałem, bo dawno w to nie grałem, ale wiem raczej, gdzie są rzeczy. Głupio, że te drzwi się
Oby to nie była taka osoba, która jest bestią i ona wyjdzie zaraz.
Dobra.
Imagine, nie słyszysz tuptania. Ten typ jest fajny, bo on od razu ratuje, jak widzi.
Czekaj.
W sensie ja też, ale... Już jak biegnie. Oj, Faudiosa jest. <laughs> No, uciekaj.
Jak bym ci powiedział, że muszę kończyć?
To już... To bym cię zabił.
O, to lepiej, żebyś nie wiedział, że muszę kończyć.
Serio, musisz kończyć? Dobra, widzowie, Filip se poszedł jak jakiś typ. Ja nie wiem. To normalnie tak robi. No, on zakończy w trakcie odcinka. Tak się nie robi. Debil. No dobra, gramy sami. <clears throat> Bez niego gramy. Czekaj, bo tam komputer. Ktoś hackuje, heckuje. Aj, kurde, się wystraszyłem. Kurde, dobra ona jest.
Aha, czyli tak umrę. O, dobra! To jest taki Sigma. Dobra, wygrywamy to. Ten typ chyba jest Sigmą. Ja go do znajomych zaproszę zaraz. Tu jest. On jest chyba z Ukrainy, więc... O, mało Sigma, czekaj. O, dodał mnie, dobra. Przyjął. Dobra, lecimy, lecimy. O, o. Dobra. Okej. Ja się sram ciągle. O kurde! Ej, co jest? Ona jest... Ej, ona dobrze gra. No ale chyba teraz umrę, chyba teraz umrę. Kurde, ona dobrze gra w tą grę. Uwaga. Ej, dobra, jest taki Sigma. No jest. O, o, o! Pa, uciekaj, jakie salto walę. Pa, patrz, ucieknę jej. Kurde, nie ucieknę. Pa! Ja, tak mało. Dobra. O. No i dobra, GG. Dobra, widzowie. Do widzenia.